Dzień dobry.
Dzień dobry.
Biała i czarna, którą ojciec
Aj Boże. Chciałem, po co mam wybierać? Najlepiej zabrać obie. <laughs>
Czy Ojciec Święty się czegoś
Się boję. No, tak jak Pan Jezus powiedział, kogo się mamy
Co to jest? Na tego szaszłyka. Co ty kurwa mać? Co? Zaraz. Bo ty... Ktoś siedzi. I kopa. O ja pierdolę. Konon. Nie. Pomo- przyjdź pan, pomóż pan. Pomożesz pan? Bracia Siusia Kolec. Giń, zdychaj, ty śmieciu. A, zaraz, co? Bo on... Gdzie on mnie goni? Z tyłu czy z dupy? A, na tyle ciągle, na plecach, to? Okej. Nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. I znowu jest tutaj. On się, on jest kilka Billy, czy co tu chodzi? Bo nie rozumiem teraz, naprawdę. Nie czaję, co mam zrobić. No i on mnie goni. On się wyprzedza. Sami widzieliście, co się stało. Chłop był... Zaraz, zaraz, zaraz. Chłop by był tak. Chłop jest za mną, chłop jest po lewej i chłop jest w tamtym przejściu. Czy ktoś ma jakieś pomysły? Uwaga, pytania do czatu. Czy ktoś ma, jak wiadomo, tak nie spoilerując, nie tylko takie tego, pomyślcie, jaki jest was pierwszy krok, kiedy widzicie coś takiego? No wiadomo, pierwszy krok brzmi gówno. Myślicie sobie, gówniana gra, chujowe ten, ale dobra, pomyślmy. Pomyślmy, co można zrobić, prawda? Pomyślmy logicznie. Musimy tu na pewno przeskoczyć, bo to jest tak to wygląda. Ale po lewo nie przejdziemy. Po prawo nie możemy wejść, bo nie. Może jestem za szybki. Skocz w dziurę? Nie, no zdechnę, no, dziura. Mm. <laughs> Ech. Mm. Ty masz pomysły, tak. A gdybym go tutaj przytulił, co by się stało? O tutaj, wbiegam i co? No. Billy? <laughs> O Boże. W ostatniej chwili wskocz na tę platformę, jak cię zobaczy, to wtedy zwalaj tam, a nie jak będziesz blisko, spróbuj zawrócić drugą opcję, spróbuj robić przeskoczenie. Tak, tak, tak. On ma laga mózgu. Nie, Billy jest upośledzony. Billy to debil. Nie wiem. Tu jest chyba, tak? Nie, zamknięte.
<laughs> Zadzwoń po T tysiąc. Kurde, bo ten problem w tym, że tych Billy on nie jest jeden, albo gra jest po prostu tak zbugowana, że pokazuje, że jest dziesięciu Billich. Tu jest jeden Billy, tu po lewej jest drugi Billy, tu nie wskoczę, tam nie pójdę. Tędy też nie pójdę, no tu już biegnie za mną. Tu rozpaćkane. On jest... On jest szybszy ode mnie? Pierwsze słyszę. Nie, tak jeszcze nie było, że on jest szybszy ode mnie, nigdy. Nie wiem, dobra, spróbujemy go kompletnie zignorować i ten, powiedz ten. Nie mam słów, brak słów. To jest brak słów, to jest chujowy game design, to są bugi, to jest gówno i nic więcej. Ktoś jeszcze tutaj miał czelność mi mówić wczoraj, że na wszystko narzekam. Nie wiem, kto to był, ale to jest, to jest, to jest, to jest niewybaczalne. Niewybaczalna gra po prostu, kurwa. Czyli odpowiedź brzmi, miej wszystko w dupie i biegnij i może się uda. Nie wiem, nie wiem kto to tego. Mamy zestaw, skocha, tak, zestaw upośledzonego gracza. Formularz, pozwolenie na przejście gry dla pacjenta Karakańca Hope'a z programu psychiatrycznego z Choroszczy przy szpitalu w Białymstoku. Tego, no właśnie. Polska. Formularz jest standardowy, wszystkie wymagane rubryki zostały już wypełnione. Najwyraźniej yy, Karakaniec nie jest świadomy niedawnego kontrolowanego zatrzymania krążenia u jego matki. Mamo? Kurwa. Muszę zaraz do niej zadzwonić. Poddaje się eksperymentowi pod wpływem przekonania, że, że można przejść tę grę. Matce oraz tego daleki ten jej kościoła. Kurwa, mama nie chodzi do kościoła. Wynickie przeczytasz jego sprawozdanie ze snów. Tak, sny akurat mam fa- fajne, to nie da się ukryć. Lubię moje sny. Ehm, przez wszystko, co? Nie boisz się, to nie zachowujesz się jak bojący człowiek, a zesrany typ zapierdala przed siebie na maksa. Ta, ale to, powiedz mi jak, powiedz mi Piotr, teraz mi, ale powiedz szczerze, jak mam się zachowywać jako bojący człowiek, skoro widzę takie gówno? Goni mnie jakiś czarny duszek, który może, prze- jest trzech jednocześnie w trzech miejscach jednocześnie. Yy, jedyne co mogę zrobić, to przed nim uciekać. To, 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 <laughs> to jest bzdura, no. Tego nie da się bać na poważnie. O, wywrij kabel, zabij go. Bzz. <laughs> Wypiął coś, jestem elektrykiem wysokich napięć. Bzz. No i gdzie teraz przyjdziesz, stary?
Tu bym najchętniej wyskoczył, ale się nie da. No, więc to, to, tego nie da się grać na poważnie. Nie gram w takie gry. Ja też w nie nie gram, co ciekawe, ale no, mówię, straszne to to nie jest, to jest głupie po prostu. Już go nie ma, no. Obok papier. Billy. Taś, taś, kici, kici. Do ducha. Kurwa, do ducha. Jest na moich plecach, ale ja już... Tyle mogę ci pokazać. Hmm. Poppy Play, tak, tak. Zwłaszcza jeśli chodzi o mechanikę. Mam kamerę? Nie mam kamery, mam, mam. Dobra, biegniemy. Billy, zamykam ci drzwi. Mówię ci nara. Siema. Nie wiem, nie, nie wolno zadawać już żadnych pytań. Nie wolno nic. Ja już chcę to po prostu skończyć. Kliknę guzik, wszyscy zginą. Ała, ała. Billy. Giń, zdychaj, ty śmieciu. Kamerę, nagram ci, nagram twoją matkę. W szlafroku. Przecież ty nie żyjesz, jak ty mnie bijesz? A. Billy mnie opętał? On ma cheaty, no widać, że to jest oszust, nie potrafi grać. Musi oszukiwać, wieśniak. Nie wiem, on chyba mnie opętał, czy jest we mnie? Nie wiem, nic. Co się skończy. Nowe zadanie, ucieknij. Ja ledwo chodzę. Jestem połamany cały. Nawet nie wiem, gdzie mam uciec. Chyba do góry. Ech. I wyobraźcie sobie teraz, że byli tutaj wszyscy. Ochrona, komandosi, lasery, a ducha pokonał jakiś ludzik z kamerą. To mnie najbardziej rozwala. Też tak umiem i co? Jakimś trupem. Nie wiem, jesteśmy te tysiąc. Zaraz się okaże, mówię, zaraz się okaże, że jesteśmy jakimś androidem czy coś takiego. Że jesteśmy Ubermenschem. No tylko to, tylko tego brakuje, nie? Że okazało się, że my też jesteśmy jakimś duchem i jesteśmy bratem Billy'ego, tylko tym lepszym bratem, tym, co go mama zawsze bardziej lubiła i dlatego jesteś w ten fajniej.
Co gorsze, po co mi przyjaciele? Ci przyjaciele jeszcze by mnie tylko wnerwiali, by pewnie pierwsi poginęli tutaj. Założę się. Nie byli godni. Ech. Ech. Proszę. Wypuść mnie stąd już. Ech. Ech. W głowie się kręci się. Co nie miał starzy wujka. O! Siema. Aha, po prostu, tak? Ale ja mam Billy'ego w sobie, goście, jestem niezniszczalny.
You have become the host. Jesus God, what is that thing? Get it! Fall back! Fall back!
Ładnie grają, prawda? Nie chcę, nie, to była lista wstydu. Normalnie, nie? Nie wiem, czemu ta gra się tak długo ładuje, mam to w dupie. Dziękujemy za uwagę, bo tutaj będzie, będzie cięcie odcinka, bo chyba gra się nie załaduje. Widzicie, nawet koniec jest spierdolony. Dzięki, widzieliście moją reakcję i tak zaraz będzie dogranie moich słów.